Cześć, z tej strony Aslaniii. To kolejny odcinek z gry Wakfu Online. Trochę sobie poogarniałem o, klawisze i w ogóle jak tu się poruszać po tej grze. Mm. Ogarnąłem kwestię z umiejętności i czarów. Działa to na takiej zasadzie, że mamy, że w miarę mm, gdy otrzymujemy kolejne poziomy, odblokowują nam się tutaj coraz to lepsze umiejętności i każdą pojedynczą umiejętność awansujemy. Ta na przykład ma level czwarty, żeby awansować jakąś umiejętność, to po prostu musimy używać ją jak najczęściej. Wtedy poziom tej umiejętności się podnosi. Ta na przykład ma czwarty level, siedemdziesiąt dwa na dwieście sześćdziesiąt doświadczenia. I tak, z tego co zauważyłem, to Homing Arrow. Zresztą pokażę może w walce. Gdzie jest tu jakiś... Są tu jakieś trzy potworki. Będzie przynajmniej dłuższa walka i pokażę wszystko. O, tutaj są. Dobra, zaatakujemy sobie je. Ustawimy się jak najdalej. I okej. I tak, Homing Arrow to jest o, umiejętność, która o, kosztuje dwa punkty ruchu, czy dwa punkty akcji. I jest cał-, ma całkiem duży zasięg. Akurat nie mogę trafić w, tej, w tym momencie z niej. Ale proszę bardzo. I z racji tego, że mam sześć punktów akcji, no to mogę całą umiejętność użyć dwa ra-, trzy razy. Tak, teraz rusza się przeciwnik i teraz ja. E, mogę tego użyć? Nie dosięgnę. No trudno, to jeszcze raz e, Homing Arrow. Tego. Ach, cały czas zapominam. Zmieniłem sobie na Alt Q kończenie rundy. Tury. O i teraz e, Blazing Arrow. To jest strzała po prostu taka mocniejsza, ale ma, ma na mniejszym, na mniejszą odległość. Mniejszy zasięg jest tej umiejętności.
Zadaje sześć. Jest za trzy punkty akcji i jeden punkt ruchu. Tu jest, są punkty akcji i punkty ruchu. Dobra, ten mnie zaatakował za sześć. Dobra, odejdziemy sobie kawałek. Stąd. Zaczniemy razić. Riddling Arrow, w sumie nie wiem, co robi. Riddlet i Reach. Nie wiem, nie jestem pewien. Jeszcze tego nie ogarnąłem za bardzo. Chociaż nie, dobra, sprawdzę teraz. Coś konkretnego robi? Chyba nakłada jakiegoś e, debuffa. O, całkiem mocne. O, nie dobiegł. Jest jeszcze jedna strzała, której w ogóle jeszcze nie używałem. Blinding Arrow, ale to robi damage i oślepia. Nie wiem, co robi konkretnie oślepienie. Są jeszcze umiejętności pasywne i takie, które musimy aktywować. Dobra, zestrzelmy jeszcze tego, dobra. Mam piąty poziom. W ostatnim odcinku bodajże miałem trzeci. Tak, właśnie tutaj nasze umiejętności trochę awansowały. Dostały doświadczenie. O, tutaj mamy na przykład plus jeden level. Spoko to jest rozwiązane, mi się podoba. Co jeszcze się zmieniło od ostatniego odcinka? Jakieś rzeczy znalazłem tu jakieś... Nie wiem, co to jest konkretnie. A, to są te napierśniki, jakieś czapki, ale nie są wcale lepsze od tej, co mam obecnie. Znaczy są w sumie takie same, tylko kolorem się różnią. Ten amulet daje plus dwa do inicjatywy, a mój daje też plus dwa, ok. A te buty? Jeden do rezistów, a moje też jeden do rezistów, no dobra. Jakie ja tutaj mam questy? O, sobie pobiegałem trochę po mapie, wszedłem do jakichś innych lokacji, zebrałem od N P C-ów questy. Tego questa, ten quest muszę zrobić tutaj, ale mm, potwór, który, którego muszę zabić, Chyba się pojawia co jakiś czas i nie jestem pewien, czy w tym samym miejscu. Widziałem go, ale... Ale ktoś inny go bił po prostu. Co mamy tu jeszcze? Zaraz do tyłu. Soul Racer. To dostałem wraz z jakimś tam chyba zdobytym przedmiotem? Nie, dostałem, jak awansowałem na poziom. I to jest... To mogę sobie zrobić teraz. Tego questa wziąłem gdzieś stamtąd. Gdzieś tam na lewo. Wchodzi się do innej lokacji. Więc sobie teraz tam pójdziemy. E, teraz gdzie jest to wejście? Mapa. No, okej. I to jest tutaj. Nie wiem, czy to się chyba w... Hmm. Chyba wchodzi się do jakiegoś tu budynku. Tu chyba. Butt Kicking Hall. Okej, muszę uderzyć w tego potworka. Teraz zobaczę, co, co tu konkretnie muszę zrobić. A. Complete the butt kicking training. Complete the speed training. Elemental training. Muszę potem iść do mistrza. No dobra, czyli... A tak? No jak mam to zrobić? Ho. Bo nie rozumiem. Pięścią? Butt kicking. Show characters behind the wall. No ale jak mam to zrobić? Nie pokazała mi się żadna umiejętność. Aha, teraz. No dobra. Boom. No i co? I nic. Jeszcze raz uderzyć? Hmm. Nie wiem, o co chodzi.
Zaraz. Aha, dobra. Czyli muszę się obrócić i uderzyć. O to chodziło. Jakaś notatka. Hmm. Nic ciekawego. No dobra, mogę chyba... Nie wiem, czy mi to zaliczyło. Gdzie to jest? To było to? Tak, zaliczyło mi. Czyli teraz jakiś speed training muszę znaleźć. Jakiegoś nauczyciela od speed trainingu. Chyba były trzy budynki, do których mogę wejść. Tu jest kolejny. Tak, to jest speed hall. Co tu mamy? To jest jakaś notatka, może zobaczę najpierw, co jest tu narysowane. Hmm. Nie za bardzo mi to pomaga. No to muszę zrobić atak. Ready to fight. No i co? Bo muszę podejść tam do niego, a on będzie uciekał. Tak mi się coś wydaje. No co jest? Aha, on nic nie zrobił. No dobra. A, i on ucieka, dobra. Czy ja go dogonię? O co tu chodzi? A, i czasami w walce dostaję takie bonusy. Mogę sobie wybrać.
I uderzymy go. Dobra. Tak, dostaję jakieś bonusy. Do wszystkiego można dostać bonus. Znaczy, można wybrać jeden z dwóch. Różne są bonusy. Siła, zasięg, jakieś tam e, do magii, do odporności widziałem. No dobra, to chyba już mam wykonane. Tak, teraz Elemental Training. Tu gdzieś był jeszcze jeden budynek. Tutaj? To jest Elemental? Nie wiem, nie jest napisane. Nie, to jest zamknięte. To gdzieś tutaj może. Elemental Training. Zobaczmy na tą notatkę. Aha. Rozumiem, czyli muszę chyba jakimś ognistym atakiem pokonać przeciwnika. Wow, dostałem za dziesięć aż. Ja strzelam z ognia. I jeszcze raz. I zostało mu osiem życia. Wow, ale mocno bije. Ale teraz już ginie. Dwie ogniste strzały. I to też już mam wykonane. Czyli teraz do jakiegoś mistrza muszę się udać. Gdzie jest ten mistrz? To jest ten mistrz? Hmm. Nie. To jest Master Kano. Zaraz, jeszcze raz.
O, okej, dobra. Wykonałem to zadanie. Mogę coś jeszcze tutaj zrobić? Chyba nie. Zaraz tu był jeszcze u góry domek. Czy mogę do, teraz do niego wejść? Nie, nie mogę. No nie mogę, zamknięte jest. Co jeszcze jest tutaj ciekawego? Chyba nic w tej lokacji. No zaraz, a tu, tu jeszcze nie byłem. No, tu coś jest ciekawego. Mogę to bić? Mogę. Aha, czyli to jest do wypróbowania umiejętności chyba. Tak mi się wydaje. Bo powiedział mi, że jak chcę skończyć, no to muszę się poddać. Po prostu. Dobra, jak tutaj się poddać? Lock fight, point S L, give up. E, dziwne. Pojawiłem się tutaj. Dobra, tam i tak już nic nie miałem do zrobienia. Idę sobie teraz do lokacji, która jest u góry, a jeszcze przebiegnę tędy, czy przypadkiem ten potworek się nie pojawił. Tutaj powinien być. Już tutaj go ostatnio widziałem. Nie wiem, nie ma go. No to pobiegnę sobie tam do góry. Tam były jakieś wilki? Póki co całkiem przyjemnie mi się gra w tą grę. Nie jest, nie jest tak jak tradycyjne M M O R P G. Nawalanie stworów. pięć godzin. Zabij sto potworów. Chociaż pewnie są tutaj takie questy. Aczkolwiek ta forma mi się podoba. Takiej strategii bardziej. Dobra, tu jest ten jakiś wilk duży.
Hello. Trapper Profession, mogę się u niego nauczyć. Coś dostałem. Coś tam ekosystem, jakąś książkę. Dobra, mogę tu wejść? Mogę. Tu chyba były jakieś, tak, są potworki, jakieś owieczki? What the hell? Dobra, myślę, że sobie tutaj zakończę ten odcinek. I sobie ten quest, co mam tutaj do zrobienia, zrobię w następnym odcinku. Dobra, dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, no i na razie, cześć!